Majster! Idzie ten, co nam kartkę zostawił, że mu woda leci.
Daleko jeszcze jest?
No jeszcze, no.
Usiądź teraz, Jasiu. Jako mój praktykant ucz, siadaj, uczy się u mnie na nauce. Cóż to jest, mój chłopcze?
To jest obrazek święty.
Tak jest. A po czym my wiemy, że on święty jest, ten obrazek?
Bo ten, to on tu ma,
No, ma, no, ma.
nad głową ma
Tak.
laurkę.
Bardzo dobrze. Ma nad głową, Jasiu, laurkę. Tylko zapisz sobie, że taka laurka nazywa się aurelka. To on jest ten, co ma tę aurelkę nad głową. No. Co jemu trzyma, Jasiu? Co jemu tu koło szyjki, nie? Z tyłu wyrasta. No.
Skrzydełka to są?
Tak jest. Aurelkę ma nad głową i skrzydełka. No, ma skrzydełka i to, Jasiu, jest.
Bocianek.
Nie twoja to wina, dziecko, że lata materializmu dialektycznego spowodowały wyrwę w twojej dusiczce. Taken bocianek nazywa się aniołek. I to zapisz se, że to jest twój aniołek stróż. Teraz, Jasiu, uklęk, uklęk. Zmów paciorek, żeby cię złe nie kusiło. No. Aniołku, ty stróż, no. No, Jasiu.
Ty mój,
Tak jest.
ty wciąż przy mnie weź i stój
Tak jest.
i mnie pilnuj.
Bardzo.
Ja tu wczoraj kartkę w drzwiach zostawiłem dla pana. Pękła mi rura, woda zalewa mi mieszkanie.
Idź, bracie, w pokoju.
A i w pokoju, i w kuchni. Wszędzie się leje.
No i musi się lać.
No ja wiem, prawa fizyki są niezmienne, ale gdyby panowie mogli...
Panie, a co my możemy? Co my możemy, skoro się leje? Znaczy Bozia tak chciała i wszystkie święte anieli, nie?
Błagam pana, zaleje mnie zupełnie.
Kochany, nie pana pierwszego, no. Jasiu, powiedz panu, jak to było. Uważaj pan.
I wtedy na grzeczną ziemię,
Grzeszną, Jasiu, grzeszną. Grzech to była kara za grzechy, rozumiesz?
na grzeszną ziemię i nastał czas potoku. I woda się lała, a barka przemierza tą wodę. I tylko Neon się uratował, co pawia puści.
Gołąbia, Jasiu.
Gołąb.
Co ty gadasz, Jasiu? No? Gołąbia, no.
Błagam panów, zaleje mnie zupełnie.
Cisza jest, teraz ja mówię. Chłopiec panu pobożne opowiadanie opowiada. Przerwałeś pan jemu, paciorek pan jemu przerwałeś, proszę. Patrz pan, obrazek na granicy cierpliwości stoi.
Błagam pana, woda się leje. Na dom, na żonę, na dzieci.
Na dzieci? No tak, panie. Pan się tylko szatańskimi chuciami rządzi, proszę pana. Dzieciaków pan narobiłeś i one teraz mokną. A pan mówi ratuj. Tylko to ci w głowie, ty pornografię, ty dzieciorobie, ty zakał ojczyzny niedowiarku, zapszańcu. Iść jakie trudne słowo, no. Znałeś już takie? No. Na czym to ja stanąłem? No, na zaprzańcu!
Zaprzańco.
Won mi, won do piekła! No!
Panie majster, może my tam do niego chodźmy.
Jasiu, co ty w rurze się będziesz babrał, no? Umordujesz się jak głupi, upaprzesz się jak świnia, ukląk lepiej i skończ paciurek. No. No.
Aniele stróżu,
Dobra, dalej to już było, no.
ty mój, niech moja praca ojczyznę buduje, ty mnie w tym pomagaj, a ja ci dziękuję.
No i amen, no. <laughs>